Wash away the anger. Here I stand beneath the warm and soothing rain. The droplets falling gently down on the terrain. Wash away the sorrow, all the stains of time. But there's no memory, it's only dry inside. In the mud and sinking deeper into a peaceful life, and it will come like a flood of rain, pouring down on me, and it will not let up until the end is here. And it will come through the darkest day, in my final hour, and it will never rest until the clouds are clear, until it finds my dreams and disappear.
Dzień dobry, korzystając z okazji, że mam jazdę testową na Type sześćdziesiąt cztery, postanowiłem nagrać film o nim. Mm, dopóki jeszcze ta maszyna nie jest na każdą stronę yy, przeruchana, także... I od razu mówię, że sobie porównamy do jego oryginalnego, yy, że tak powiem, odpowiednika, czyli Hellcata. A jako że nie mam amerykańskiego, a mam włoskiego, ale różnica jest praktycznie żadna. To jest po prostu na włoski eksport Hellcat, także... No i dobra, i tutaj nie ma tych takich fajnych yy, bocznych paneli, ale to takie szczegóły szczegółami. Yy, dobrze, zacznijmy sobie od szybkiego omówienia Type'a sześćdziesiąt cztery. Pierwsza rzecz jest taka, że Type ma większą moc i waży więcej. Waży dwadzieścia cztery tony i ma pięćset koni mechanicznych, prędkość maksymalna jest taka sama. Zaś sam Hellcat ma siedemnaście ton i czterysta koni mechanicznych. To teraz sobie przeliczcie, lepiej ważyć więcej i mieć więcej koni mechanicznych, czy być lżejszym i mieć mniej koni mechanicznych o te sto, nie? No wiadomo, że lepiej być lżejszym i mieć te mniejsze konie mechaniczne. I teraz maksymalne obroty. Tutaj jest dwa tysiące czterysta, a tutaj jest dwa tysiące osiemset. I tak jak mówiłem, silnik musi troszeczkę na wyższe obroty wskoczyć, aby się rozpędzić.
E, I kolejna różnica to jest e, magazyn amunicji. Otóż cała amunicja jest tu i tu z tyłu. E, dwadzieścia pięć pocisków maksymalnie, także to nie jest jakiś szał. Zaś Włoch ma tyle samo co Hellcat, czyli czterdzieści, czterdzieści chyba pięć pocisków. E, dlatego ja zawsze biorę trzydzieści, a w Type'ie... Okej. A w Type'ie biorę dwadzieścia pięć pocisków, dwadzieścia A P C B C i pięć A P C R-ów. Także zagrajmy sobie Hincolem i zobaczymy, jak mi pójdzie. Jakże moja ulubiona mapa, czyli Walonia. Eee, no, nie należy to, przynajmniej na ten jeden punkt to nie jest moja ulubiona mapa. Eee, już wolałbym tutaj grać topką niż tym czołgiem na tym B R-ze. Niemcy, Szwedzi, Amerykanie, czyli będę gwałcony pod każdym kątem, każdym względem przez półcalówy. Nice. Taka ciekawa sprawa, jeżeli jeszcze nie wiecie, to Type sześćdziesiąt cztery to to jest połączenie Dustera z Hellcatem, bo Chińczycy stwierdzili, nie, poczekajcie, bo mamy, bo kiedyś, kiedyś, na początku był, e, kto mnie pinguje? Na początku była podczas drugiej wojny światowej e, Republika Chin, rok, e, która no była jako Chiny normalnie, ale potem się rozpadli na dwie części, jako Chiny te komunistyczne i e, te, te drugie. Ale nazwy nie mogę wymówić, bo mój social credit zostanie zmniejszony do minus osiem, osiem, minus nieskończoności i będę miał jutro egzekucję. Także taki kraj na wyspie, nie? Się nazywa na T. Dupy jest. O. Dobra, tam potrzebuję wsparcia. To, to jest naprawdę słaby bieg neutralny. To jest bliżej temu do zwykłego biegu nieneutralnego, czyli tak zwanego obrotowego niż neutralnego. Jakbym stanął idealnie w miejscu, nie? W ogóle się nie ruszał, no to nie, no to cacy, ale jak jadę, to stary boli. E, tygrys. E, pokażesz coś na dole? Podjedź kawałek niżej, to cię postrzelam.
Póki co nikt nie jedzie. Zauważył mnie, no fajnie. To jest ten typ pojazdu na jeden zero, który wydaje ci, wydaje się z, słaby do rozwalenia, a w przeciwieństwie nie. No bo wiesz, dwunastka, Boże, półcalówka, dwunastka na dachu to na jeden zero sieczka. Jeżeli ktoś ma M szesnaście, to wie, jak to jest. Czy to tu stoi? Późny. Uuu, siema. Się cofa, patrzcie. Mądry. Czy ja mogę go tak objeżdżać? Chodź, ty, siema. Uuu. Hehe. No i nice. Możemy ciebie już tutaj strzelać ładnie. Bardzo ładnie. A, nie przebiłem go od boku jednak. <laughs> Kurde. Czemu nie? A nie, za niski B R mam. Uuu, pancer. Pancer H. Siema. <laughs> Cześć, cześć, cześć. Greyhoundzik. Podoba ci się, nie? A na razie się tu musnę. Smok. A nie, nie mogę ci przebić. No to ci kierowcę zabiję. No, zabiłem. Hehe. <laughs> Gościu mi dziurę zrobił, ale nic mi nie... Co się pocisk zablokował, czy jak? Nie wiem. <laughs> Drugi, drugi jestem w Greyhoundzie. Greyhound, Greyhound najlepszy kołowiec. Kurde, temu nie podskoczysz. Już. P, jak to było? Pla, Plagwagwan, coś tam M czterdzieści trzy, nie umiem szwedzkiego. Nie, to był szwedzki, myślałem przez chwilę, że to fiński. Yy. Siema, zostałem Jolkę. A nie, to było dzień dobry, zostałem Jolkę, nie siema. Nie, to T, to K W osiemdziesiąt pięć. Ale ja słyszę tutaj niemiecki silnik, ewidentnie gdzieś przede mną chyba.
No, uuu, panterka. A, nie piekło. E, gdzie jest ten P V K V K osiem? Ja się już wycofuję. U, Duster. A, będziemy teraz walczyć tymi Hellcatami na śmierć i życie. Dobra, tu tak walnę. O Boże. Dobra, ja wiecie co, się po prostu wycofam. Mam czas. Dobra. Teraz nie wjechać swoją artę. Dobra, dobra, coś kombinuję. Tu był jeszcze East, e, East jeden albo dwa, nie wiem, nie widziałem lufy. Hmm. Jest! Dobrze, jest kas, jest kas, jest kas. Dobrze, to jak ja mogę podsumować ten odcinek? Hmm. E, M osiem jest lepsze niż e, Type sześćdziesiąt cztery, a M osiemnaście jest lepsze niż te oba pojazdy. Może gdyby nie ten kas, to bym zdobył więcej killów, ale wiecie jak to jest. Zabijasz kogoś, a on zabija ciebie w samolocie. Witamy w War Thunderze. Tak czy inaczej, ja wam dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku i cześć.